Witam was w nowym odcinku Zagrajmy Wiedźmin trzy Dziki Gon. Ej, zanim zaczniemy, tylko sobie przyciszę trochę. O, dobra. I ruszamy. Znaczy kontynuujemy nasze questy. Ja ruszam dalej. I co robimy? Gdzie ja ostatnio skończyłem, bo już nie grałem chyba z, nie wiem, z parę dni. Z trzy, co, z trzy dni co najmniej nie grałem Wiedźmina. A, też pamiętam, to mieliśmy te elfy, nie? Więc spróbuję... Um, nie... Albo... Hmm.
Warto się tu rozejrzeć.
Może spróbuję zrobić trochę w inny sposób. Oh, fuck. <clears throat> Fuck, fuck, fuck. O nie, lepiej, żeby mnie nie zabiły na starcie. Lepiej, żeby mnie nie zabiły. Okej. Już mam prawie wszystkich z głowy. Oj, fuck, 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 fuck. Nie tak. Trzeba, zauważyłem, że walki tutaj muszą się odbywać strasznie umiejętnie, bo widzę, że jak się gra tak typu, że się podejdzie do kogoś, do jakiegoś potwora i się tylko dusi cały czas przycisk i nawala, to tak to nie działa. Trzeba jednak robić te uniki i wiedzieć po prostu, kiedy zaatakować. O, tak powiem. Dobra, użyjmy sobie medytacji jeszcze, zanim w ogóle gdzieś pójdę. <clears throat> Dobra. Okej, no i chodźmy do tych wiewiórek jeszcze raz. Eee, wspominę.
Jeszcze...
To już widzieliśmy.
Odłóż broń. Dość już ludzi zabiliście.
Nie, nie dość. Zginie jeszcze co najmniej jeden. Epme!
A, czyli ten lot jest... Hmm, okej. No nic, dobra. Chociaż tego nie chcę, ale...
No niestety. Nie chciałem z nimi walczyć, no ale no cóż, zmusili mnie do tego. Ja tak powiem. Tak. Nie to, że nie lubię elfów czy coś, tylko po prostu, no, sami zaczęli, nie? Walkę. A to jest ich przy... ta przywódczyni. Kurde, szkoda jej trochę, bo fajne było. No ale cóż. Szkoda, szkoda trochę. Szczerze. Wiecie co, nie, ja sobie powtórzę tego questa, bo mi jest, <laughs> mi jest naprawdę żal tego ich zabijać. Niby to jest tylko gra, ale jest mi trochę żal tych elfów jednak. Nie tak sobie to wyobrażałem, nie?
Kontaktem Wiedźmina w Velen był nilfgaardzki agent o imieniu Hendrik, który przebywał incognito gdzieś w owej spustoszonej wojną krainie.
Nie, po prostu nie będę ich zabijał i tyle.
Jego głównym zadaniem było zbieranie informacji o Ciri.
Też mają prawo żyć sobie. Sobie zrobiłem to jeszcze raz. Kurde, nie sprawdziłem, czy się tego, czy się głos nagrywa. Mam nadzieję, że tak, bo, bo jak nie, to będzie kłopot. <clears throat> Więc jeśli wybierzemy inną opcję dialogową niż, um, niż ta pierwsza, to wtedy nas atakują. Okej. Trzeba uważać. <clears throat> Dobra, to... Kurde, nie. Fuck, nie to. Żeż... Mm. dwieście siedem. To. Kurde, nie to wczytałem jeszcze na dodatek, ja pierdzielę. Oh my god, i teraz pół godziny znowu wczytywania.
Kontaktem Wiedźmina w Velen był nilfgaardzki agent o imieniu Hendrik, który przebywał incognito gdzieś w owej spustoszonej wojną krainie.
Wkurza mnie to, że za każdym razem te... Przypomina to.
Jego głównym zadaniem było zbieranie informacji o Ciri.
Hmm. Dali, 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 dali. <clears throat> Okej. Wow! Musimy się jeszcze z tymi odtopcami zmierzyć jeszcze raz. Czekajcie, no muszę jakoś... Fuck, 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 fuck. Nie, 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 uważaj. Nie, to trzeba wiedzieć, kiedy cios zadać, nie? Dobra. Tak jak wcześniej zrobimy sobie medytację. <clears throat> Spróbujemy ich nie zabijać po prostu i tyle. Może uda nam się jakoś wywinąć stąd.
Jeszcze kroka będziesz miał dodatkową dziurę we łbie, Dłan! Czego tu szukasz? Mów!
Muszę porozmawiać z twoim przywódcą w ważnej sprawie.
Nie ufam ci.
Domyśliłem się, kiedy zacząłeś mierzyć do mnie z łuku. Ciągle trzymasz mnie na celu, nie zrobię nic głupiego, możesz być pewien.
Pewien będę dopiero jak oddasz mi broń. No dalej, miecze! Zdejmij je, to zaprowadzę cię do Vernossiel.
Hmm. Zapewne jak no, zrobię to, to mnie też zaatakują, więc no dobra, niech będzie.
Niech będzie, prowadź.
Tylko chyba teraz będę musiał się zgodzić na ich warunki, bo inaczej nie da rady.
Wadgern? Ciekawe. Nie mamy tu problemów z potworami.
Wy nie, ale Redańczycy są przekonani, że w lesie zalęgła się jakaś bestia. Wynajęli mnie, żebym ją zabił.
No, mylili się. Nie pierwszy raz zresztą. Nie ma żadnej bestii, nic tu po tobie.
To nie są żarty. Zginęli ludzie.
Zginęli żołnierze. Żołnierze Radowida, który prześladuje Ensid od Wielkiego Morza po Góry Sine. Którzy brali udział w pogromach, torturowali naszych braci, gwałcili nasze siostry. Nie zapłaczę nad nimi. Nie przestaniemy napadać na te transporty. Musimy jeść tak jak wy, więc masz dwie opcje. Odejść stąd, zapomnieć, co tu widziałeś, albo umrzeć.
No i Robimy to.
Róbcie co chcecie. Nie będę się mieszał.
Oddajcie mu jego rzeczy i dorzućcie jeszcze coś z tych transportów. Mądre decyzje trzeba nagradzać. Wafeil!
No nic. Dobra. Muszę sobie założyć jeszcze raz miecz i musimy iść do... Musimy okłamać kapitana posterunku, że wszystko jest w porządku, nie? Trochę mi się to też nie widzi, żeby go kłamać, no ale lepsze... Wydaje mi się, że jest lepsze kłamstwo niż zabijanie elfów, nie? Chociaż w sumie... Hmm, z drugiej strony to ci el-, te elfy nadal będą zabijać tych ludzi, nie? Więc w zasadzie to już nie wiem, co jest... Co, co tu wymyślić naprawdę. Jak chcę, żeby ludzie mieli dobrze, to bym musiał zabić elfy. Jak chcę, żeby elfy ten... Jak, jak chcę elfów nie zabijać, to muszę okłamać i tak będą ginąć ludzie, więc i, i tak i tak któraś z tych stron musi być... Musi być tego, nie? E, poszkodowana, nie? No ale w zasadzie elfów jest mniej też, nie? Więc to też trochę takie... Czemu ja nie jadę na koniu w ogóle? Więc po prostu... O, co to ci... Aha, to są jacyś... Zobaczymy, co powie ten kapitan cały. Mam nadzieję, że nie będziemy mieć jakichś przykrych konsekwencji z tego powodu, że nie do końca mm, załatwiliśmy sprawę, o, tak powiem. <clears throat>
No, wreszcie jesteś. Dorwałeś tego potwora?
Nie wiem. A, i teraz mogę powiedzieć, że w lesie są Scoia'tael. I zapewne jak powiem, że w lesie są Scoia'tael, to oni pójdą ich zabić, więc nie.
Nie. Przeczesałem cały las, ale go nie znalazłem. Może się wyniósł.
Albo się wyniósł, albo chujowy z ciebie wiedźmin. No co tu jeszcze robisz? Pieniędzy nie dostaniesz, co najwyżej kopa w dupę. Zjeżdżaj! Zjeżdżaj stąd, póki mam cierpliwość.
No nic. <laughs> Kasy nie dostałem, ale jakieś zadanie zrobiłem w tak czy siak, więc... Ach, no cóż. Zobaczymy zadania. Poboczne...
Dzikość serca zrobimy.
Nie ja je ustalam, tylko król. Ale to wy podróżnych przepuszczacie.
Zrobimy w końcu tą dzikość serca i tyle. Z tym wilkołakiem. Kurde no, z tym koniem. <clears throat> Zrobimy sobie tą dzikość serca.
Tempo, tempo!
<clears throat> Mamy już trzynaście minut nagrania, prawie czternaście. Za niedługo będziemy kończyć. Kurde, powinni mi, mi być wdzięczni ci Scoia'tael, że ich nie wydałem, naprawdę. Gdyby nie ja, to już by sobie zginęli. Gdzie to jest w ogóle to zadanie aż tak daleko? Nie tu. Mapa świata. Może powinienem? O kurde. No dobra, nic. Mm, mogłem skorzystać z jakiegoś znaku. W sumie, w sumie w pobliżu. W sumie w pobliżu i tak nie mam. Więc bym nie skorzystał. Dobra.